Dzieci zaraz zabiorą się do pracy. Dołącz do nich. Przygotuj sobie kolorowe kartki ksero w formacie A4 i nożyczki. Dowiesz się, jak wykonać trzy różne wzory czapeczek. Kliknij kolejne liczby, aby poznać poszczególne kroki wykonania pierwszego wzoru czapeczki. Postępuj zgodnie z moimi instrukcjami i obserwuj obrazki. Złóż kartkę na pół. Zagnij krawędź kartki. Natnij kartkę z jednej strony, tak jak na obrazku. Zagnij nacięty pasek. Czapeczka gotowa. Przymierz. Myślę, że twoja czapeczka jest piękna i wszystkim się podoba. Technika, którą się posłużyłeś przy jej wykonaniu, to kirigami. Przypomnij sobie, co było ci potrzebne, aby wykonać czapeczkę. Wybierz właściwą odpowiedź. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat kirigami, kliknij każdy z obrazków. Kirigami to japońska sztuka wykonywania wycinanek z papieru. Po japońsku kiru znaczy uciąć, a kami papier. Do wykonania kirigami potrzebny jest tylko papier i nożyczki. Techniką kirigami można wyczarować różne rzeczy, na przykład takie.